Tak wyglądają moje nienorweskie naleśniki zapiekane z twarogiem. Naleśniki zapiekane z serem i z brzoskwiniami. Można bez brzoskwiń, ale ja lubię. A kupiłam polski twaróg, więc zrobię takie zapiekane naleśniki. Mój Andrzej będzie przeszczęśliwy. Tutaj jest tak: mąka, mleko, trochę cukru waniliowego, szczypta soli i jajko. I z tego smażę naleśniki. Miałam dodać, że używam Andrzeja fartuszek. Jestem sexy i wiem o tym. Smażymy cieniutkie naleśniki, jakiej wielkości chcemy. Robiłam 10 sztuk cieniutkich naleśników. Zrobiłam z dwóch porcji. Teraz przygotowuję nadzienie. Twaróg, cukier, śmietana, żółtka. Jak to rozmieszam, to dodam brzoskwinie, a potem na końcu dodam ubito. Tak wygląda nadzienie. Ja dodaję brzoskwinie, ale można namoczyć i dodać również rodzynki. Tak to wygląda. Zawinęłam naleśniki, przekroiłam każdy na pół i tak rozłożyłam w naczyniu żaroodpornym, posmarowanym masłem i wysypanym bułkotartą. Robię zalewę. Mam tu cukier puder, słodką śmietanę i dwa całe jajka. I to mieszam. I teraz zalewam te naleśniki. I tak przygotowane naleśniki wstawiam do piekarnika nagrzanego na 220 stopni na jakieś pół godziny. A teraz sprawdzimy, jak smakują. Przepyszne. Polecam, musisz koniecznie zrobić.